Ocie rudy byk.
Mówicie o tej zajebanej cysternie.
Dobra, powodzenia. Dobra. Cześć, Roba.
M, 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 jak mefedron.
Ja sobie jadę z tyłu.
No i kanapkę
E jak
Nic się będzie
dostałem, że...
paniak.
działo. O kurde, złomek uważaj na hamowaniu. Jest bardzo wolno. Jeb, jak skasował! Prawie żeś go skasował!
Ja nikogo nie skasowałem, k***a. Nie wyjebane, ja jadę swoje bra.
Prawie żeś go skasował, ty! Wziął go, prawie wziął i skasował gościa.
Musimy jakoś team order zrobić, ale nie wiem gdzie.
O tu, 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 tu powinna pójść. Dzięki. Cewal z robą. Jeszcze tutaj kaczuszkę.
Kurwa, ostrzeżenie dostałem. Szmato.
Oj.
Od czego?
Nie, kaczka. Kaczka! Kur...
O, Sajbu wyspinował, Sajbu wyspinował!
A to było.
Nie, to Sajbu.
Aha.
A nie, to było faktycznie.
Ja pierdzielę! No kurwa, kaczka! Miejsca mi w ogóle nie zostawił.
Kurwa! No ja wiem.
Kurwa maci, cały misterny plan psów w dupę.
Dobra, ja będę złomek twoim dzisiejszym inżynierem. 1.9. Roba, behind you.
Okay, you're in the top 10.
<laughs>
<laughs>
You just kidding, man.
Driver behind me, driver behind me.
Roba, 2.4.
Ja pierdolę.
Roba, puścisz w nawrocie?
Wiecie, co jest najlepsze, że ja zaraz do was dojadę.
O kurwa!
Use your overtake button more. It's time to utilise some of this energy.
Buła, behind you.
Come on.
3.5.
Aha, bo ja jestem ostatni, myślałem.
Dobra, już opony puściły, już nie wytrzyma za kaczką.
I są szybcy, są bardzo szybcy w tym, w... Puść, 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 Roba! Ale poszedł!
Virtual safety car, virtual
Ja pierdolę!
Virtual safety car, virtual safety car.
safety car. Reduce speed immediately and keep a positive delta.
To tak się stało.
Okay, slow down, slow down.
Wyjedź poza tor, Roba, okej? Wyjedź na chwilę poza tor.
Your delta's negative, which means you're going too fast.
Wyjedź poza tor.
Reduce your pace.
Wyjedź poza tor, nie puść. Proszę cię. Wyjedź poza tor na chwilę, nie puść, Roba.
Czemu na NBC nie kupiłeś? Byś miał od razu, stary.
Mhm.
I jeszcze taniej.
Here we go, Perfect job from you and the crew there, mate.
Ale na Enebie bym zaprzepłacił za PS Plusa za 3 miesiące.
We're
O kurwa,
No nie,
delighted with that.
ty!
właśnie byś miał taniej.
Tak, na przykład na
I byś miał go jeszcze od razu, a nie byś czekał na Media Expert, aż ci wyślą.
Up to speed now, let's get some heat into those tyres.
Roba! Bo ja tu walczę o podium!
<laughs> Roba, minuta 5.
Bo
Ja pier...
48.9 seconds.
Kurwa!
O tej, co Stachu mówił.
Widzę to na mapie.
są dwie grupy.
Ja pier...
Są trzy grupy.
Trzy ty...
Sorry, Roba.
No tak.
Jest typowy WRS.
Na split challenge'owy, na split osiemnastkowy i dwudziestkowy, trójkowy.
To ja na 18 i 23 split. A. Fajnie. Tak chyba.
Ej, a ja mam taką propozycję dotyczącą grup ogółem.
Mi się wydaje, że Kaczka będzie chciał wymusić mój błąd, nie?
Bo można zrobić coś takiego, żeby zrobić grupę na Facebooku i ją zrobić zamkniętą i tam można by było na Messengerze utworzyć podczaty, żeby wszystko było pod jednym tym.
Tak, tylko że tu jest problem. Bo te podczaty to o kant pizdy je rozbić można.
Roba? Nie chcesz mu poprzeszkadzać? A tu kurde on jest tak wolny, że ja tu zaraz popełnię błąd, bo nie widzę limitów toru. On jest przede mną, nie? Właśnie, hamuję w środku zakrętu.
Kuźwa złomek, co jest ode mnie szybszy na tym. Jest ode mnie o wiele lepszy na Katarze.
Dobra. Pali! <laughs> Pali!
Pali, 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 pali.
Pali, ale chyba nie dopali już. O kurwa, ale... No ja pier...
Ale ten Raptor, ty i tak jesteś z przodu, ponieważ...
No ja wiem, tylko że ja mogę popełnić błąd. Bo ja nie widzę limitów toru, jak idzie przede mną, czaisz?
Do... A.
I tak jest łatwiej, jak nikt przede mną nie jedzie. A jak on jest wolny i on nie umie, ja go nie umiem wyprzedzić, to potem mogę zaraz błąd popełnić.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
Chuj tam, dawaj nura.
Aha.
Raptor kierownik jak coś.
Tak, Kaczka by mnie znienawidził. A bo on specjalnie to robi, bo wie, że ja mogę popełnić błąd.
Repcak coś jest za wami jak coś.
Dobra, puszczę cię, okej? Puszczam cię. To wyprzedzaj go i chuj, jesteś kurwa dublującym. Bo ja mówię, ta twoja kreska za mną, to mnie cały czas ten też koncentruje.
Zrób okona.
Dobra, i teraz muszę zwolnić specjalnie, bo on jedzie. Roba! Roba!
Ja pierdolę, jak mnie dupsko boli, kurwa. Jeszcze dwa okrążenia.
Mnie plecy bolą.
Mnie też boli, wiesz.
Co?
Ja powiem ci, Buła, że jak ja się ścigam na swoim fotelu, to po każdym wyścigu ja muszę przynajmniej parę minut poleżeć, bo tak mnie plecy nakurwiają, że nie dam rady wstać.
Ale Kaczka! Kaczka!
Tak, a wyobraź sobie, że ja tak naprawdę napierdalam od
Ja pierdolę. I mi w dupę jeszcze
14?
No ja pierdolę.
15?
Jedziemy, jedziemy.
No.
Speedrun, speedrun, kurwa, speedrun, speedrun.
Także ja kurwa lecę szóstą godzinę. Przynajmniej.
To więcej niż ja.
Ucieczka z DRS-u i mamy wina.
Oho, Złomkowi się wyświetliło, w co gram.
Nice, Anon.
Cardinale Anoni.
O ja pierdolę, 24 sekundy.
Tak!
Pronto, repkak. Spinalla.
Repak, nie repak.
To weźcie go jeszcze raz jebcie i będzie essa.
Oj. Ej, ale on nie, on ma, On ma po trzy, bo nie ma kary.
Nie no, żartuję.
Zapierdalaj, kurwa.
Bo robię wszystko, co mogę, no. Nie, nie pojadę już szybko, bo moje opony są.
Nie wiem, kurwa, 4 spiny wyjebałem, które mnie kosztowały przynajmniej 15 sekund.
Na następnym.
Guys, thank you so much. You've been great all weekend. To everyone back in the factory, on a pit wall.
Dobra, Sajwu, pierdol, pierdol, ja posłucham.
Aaaa! Kaczka nie ma paliwa!
Yellow flag.
Ja
Okay, clear.
P5!
Nie! O,
No ja też nie mam paliwa, ja pierdolę. O, moja dupa.
Paliwo mi się skończyło.
No mi też, kurwa, pod sam koniec.
O, a ja specjalnie teraz hamowałem, żeby jak najbardziej.
Nie gadaj! Patrzcie na różnicę pomiędzy Sajwu a Quietem.
O.
Ja specjalnie zwolniłem, żeby Raptor podium nie miał.
Kurwa, prawie fotofinish by był.
No Ano specjalnie zwolnił, nie?
Żebym ja cię dogonił, tak?
Nie, żeby Repcak Raptora dogonił.
Ty, Alan chyba nie ma paliwa.
No a Anon też nie ma paliwa, on miał -2. Jak coś.
Ja jak wyjechałem, akurat miałem w tym drugim splicie, to ja chyba na -1,5 byłem.
Kaczka!
A ile mieliście safety carów?
Ja was zgłaszam, wy nie możecie się teamować.
Zero.
My się nie, kto się teamował?
Ja pierdzielę, ale wy jesteście jacyś, nie wiem.
Ale kto ci się teamował? Kto ci się teamował, bo nie powiedziałeś.
Z Anonem.
A dlaczego? Dowód.
Siedzicie razem na kanale i...
No i co, gadamy sobie.
To nie jest żaden dowód.
Jest jeszcze, zamknij dupę! Jest jeszcze zwierzu i gadamy sobie o Minecrafcie, możesz go zapytać.
Roba, jak się podobał finish? Półtora lapa bez paliwa, półtora lapa bez paliwa.
Ale że w ogóle wy safety carów nie mieliście. U nas chyba były, czekaj, trzy były czy ile?
Dwa na pewno.
Był wirtualny na pewno jeden.
Wiesz, jak wyłączyłem safety car, tak nie było. Znaczy co? Ty, ale to
Ja pierdolę, tylko Repcek bez kary.
Dwa razy z dupy wyspinowałem, potem stwierdziłem, że to pierdzielę. Jeszcze trzymałem Raptora na tych, na hardach 80%.
W ogóle
Gdzie? Wiesz co, bo no mnie tam nagle z dupy, co nie? Jadę sobie, pół gazu mam, mniej niż okrążenie temu i jeb w bandę.
No wiesz, no <clears throat> ogólnie tego, tor krzywy i w ogóle pod wiatr jechałem.
Jak wiesz, jak my mieliśmy uśmiech z tego, z Robą.
Ale wiesz, jak ja się śmiałem potem, nie, Roba, współczuję ci, współczuję ci.
Ale ty to tak specjalnie zrobiliście, żeby Repcak był przede mną.
Ale kto specjalnie? Ja najwyżej cię spowalniałem, bo mogłem.
Ja też go spowalniałem, bo też mogłem. Ale... Ty, ale Roba...
Ale dzięki, Jan, mnie przepuściłeś ładnie, dzięki, Jan.
No za to, że wczoraj mnie puściłeś, jesteśmy kwitni.
Dobra, dzięki.